Dzień dobry Państwu, nazywam się Justyna Wojteczek, prowadzę serwis Zdrowie w Polskiej Agencji Prasowej i witam na kolejnym webcaście z cyklu e, poświęconym e, zakrzepicy i powikłaniom zakrzepowo-zatorowym. Dzisiaj tematem naszej rozmowy będzie zakrzepica w czasie pandemii, a naszym gościem jest pan profesor Krzysztof J. Filipiak z Warszawskiego Uniwersytetu Medycznego. E, spec-
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Jest specjalistą kardiologii, chorób wewnętrznych, hipertensjologii i co też istotne w kontekście naszej rozmowy, jest farmakologiem klinicznym. Także pan profesor jest y, po prostu chyba najlepszą osobą, żeby rozmawiać y, o bardzo wielu problemach zdrowotnych. Interesuje się też pan profesor zdrowiem publicznym y, i też działa na rzecz zdrowia publicznego. Myślę, że też dlatego jest naszym gościem, y, bo chce szerzyć też kaganek oświaty. I y, przejdziemy może od razu do tematu, panie profesorze, y, ponieważ już niedługo miną dwa lata, kiedy y, cały świat stanął z powodu y, nowego wirusa SARS-CoV dwa, wywołującego chorobę COVID dziewiętnaście. Y, Pan profesor Pruszczyk, pana kolega z uniwersytetu, wyjaśniał, że COVID dziewiętnaście to jest nie tyle choroba albo nie tylko choroba układu krążenia, oddechowego, ale także krążenia naczyń krwionośnych. Proszę może przypomnieć, na ile powikłania zakrzepowo-zatorowe są problemem dla osób, które chorują na COVID dziewiętnaście.
Jeszcze raz dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu. Tak jak pani redaktor powiedziała, pewnie nasze postrzeganie COVID dziewiętnaście, zakażenia wirusem SARS-CoV dwa stale ewoluuje. Przypomnijmy, że zaczynało się od postrzegania SARS-CoV dwa, podobnie jak SARS-CoV jeden czy MERS-u, a więc wirusów, które głównie atakowały układ oddechowy. Czyli mówiliśmy o tym, że to jest jednak wirus, który przede wszystkim atakuje płuca. Potem zaczęliśmy mówić o lokalizacjach w innych narządach. Ja sam jestem kardiologiem, więc bardzo baliśmy się przede wszystkim powikłań sercowo-naczyniowych związanych z sercem czy z układem dużych naczyń. Ale dopiero na końcu okazało się, że jest jeden trop, który nam w jakiś sposób wyjaśnia, dlaczego różne układy i różne narządy mogą być atakowane przez zakażenie SARS-CoV dwa. I ten trop jest jeden. To są właśnie naczynia małe, wyścielone śródbłonkiem i dysfunkcja tego śródbłonka w małych naczyniach, czy to naczyniach krwionośnych tętniczych, czy żylnych, czy jeszcze mniejszych naczyniach włosowatych, to wszystko doprowadza do zwiększonego ryzyka powikłań zakrzepowo-zatorowych. I to powikłania zakrzepowo-zatorowe w SARS-CoV dwa mogą nam dzisiaj tłumaczyć wiele różnych powikłań narządowych i układowych SARS-CoV dwa.
Yy, dziękuję bardzo. I panie profesorze, pan pracuje cały czas w klinice. Yy, zgłaszają się do tego, do pana pacjenci właśnie, którzy przechodzili COVID albo, yy, nie wiem, którzy właśnie mają, cierpią z powodu tych powikłań zakrzepowo-zatorowych po przejściu kowida.
Ja rozumiem, że pyta pani o skalę tych powikłań, czy to dużo jest tych pacjentów.
Tak, tak, dokładnie.
I ja myślę, że tak, wszyscy zdajemy sobie sprawę, że powikłania zakrzepowo-zatorowe SARS-CoV dwa są takim nieodłącznym elementem samego ciężkiego zakażenia SARS-CoV dwa. To między innymi dlatego dzisiaj stosujemy rutynowo leki przeciwkrzepliwe u pacjentów hospitalizowanych z powodu zakażenia SARS-CoV dwa, ale wielu pacjentów również niehospitalizowanych, przebywających w domu, czy pacjentów z powikłaniami po zakażeniu SARS-CoV dwa może mieć powikłania zakrzepowo-zatorowe i również u nich będziemy rozważać stosowanie nowoczesnych leków przeciwkrzepliwych.
Mhm.
To jest bardzo ważne zagadnienie, bowiem tak naprawdę no, trzeba pewnie u tych pacjentów zgłaszających się, tych pacjentów w chwili obecnej najwięcej widzę w poradni kardiologicznej, czyli w miejscu, gdzie oni się zgłaszają z tak zwanymi zespołami post-COVID, czyli z czymś, co pojawia się trzy cztery tygodnie po przechorowaniu, bądź zespołami long COVID, czyli czymś, co pojawia się trzy cztery miesiące po przechorowaniu, nawet bezobjawowym.
Mhm.
Ci pacjenci zgłaszają się z bardzo niespecyficznymi objawami. Jeżeli te objawy w wyniku badania przedmiotowego, podmiotowego, wykonywanych badań laboratoryjnych wskazują na możliwość powikłań zakrzepowo-zatorowych, trzeba to leczyć. O jakich ja mówię w tej chwili badaniach na przykład laboratoryjnych? No mówię o na przykład D-dimerach. Te D-dimery są bardzo charakterystyczne, jeżeli one są podwyższone, mogą wskazywać na przebycie COVID dziewiętnaście, na powikłania zakrzepowo-zatorowe, na to, że coś się tam stało w tym śródbłonku.
Mhm.
On został uszkodzony, ma tendencję do tego, żeby było więcej powikłań zakrzepowo-zatorowych i rzeczywiście takich pacjentów bardzo dużo dzisiaj obserwujemy. Są badania, które wskazują, że u pacjentów post-COVID, takich zgłaszających się z zespołami post-COVID, no nawet jedna czwarta, ba może nawet jedna trzecia ma podwyższone D-dimery, co by wskazywało, że jest to dość powszechne powikłanie, mam na myśli powikłanie zakrzepowo-zatorowe SARS-CoV dwa i COVID dziewiętnaście.
Mhm. To jest bardzo duża liczba, a panie profesorze, mówił pan, że zgłaszają się pacjenci z objawami. Jakie to objawy? Na co, bo jest cała rzesza ludzi, którzy, która przeszła COVID i wie o tym. Jest też pewna grupa osób, która przeszła zakażenie koronawirusem i o tym w ogóle nawet nie wie, dlatego że nie miała żadnych objawów. Jakie y, symptomy powinny nas skłonić do tego, żeby odwiedzić y, przynajmniej y, poradnię P O Z-u i ewentualnie starać się o skierowanie do kardiologa, jak rozumiem?
Ja rozumiem, że o tych powikłaniach Państwo dużo pewnie rozmawiali z panem profesorem Piotrem Pruszczykiem, który jest wybitnym ekspertem w zakresie żylnej choroby zakrzepowo-zatorowej, bo mówimy de facto o żylnej chorobie zakrzepowo-zatorowej, czyli zakrzepicy żył głębokich bądź zatorowości płucnej.
Mm. Mm. Mhm.
I to są bardzo niespecyficzne objawy. Najczęściej kojarzymy je z zakrzepicą a związaną z kończynami dolnymi na przykład. Czyli to może być sytuacja, u której u pacjenta po przebytym COVID dziewiętnaście pojawiają się niespecyficzne dolegliwości, ciężkość nóg, obrzęki pojawiają się, pojawiają się wzmożone rysunki naczyniowe, pojawiają się żylaki, których dotąd nie było.
Mhm.
Kończyna może być taką kończyną typowo obserwowaną przez nas jak w zakrzepicy, ale to bardzo często są również pacjenci, którzy mają niespecyficzne dolegliwości związane z a, zmniejszeniem aktywności fizycznej, zmniejszeniem wydolności wysiłkowej, z dusznością. Mówię tutaj o takiej żylnej chorobie zakrzepowo-zatorowej, gdzie jest komponent zatorowości płucnej, bądź nawet przebytej zatorowości płucnej, na podstawie której rozwinęło się już, czy zaczyna się rozwijać nadciśnienie płucne.
Mhm.
To są już bardzo skomplikowane przypadki, które będą wymagały bardzo specyficznej diagnostyki pulmonologicznej, z zastosowaniem rentgena, czasami tomografii komputerowej płuc, spirometrii, a z naszej strony kardiologicznej przede wszystkim badania echokardiograficznego serca, badania czasem wysiłkowego, czasem ergospirometrii, ba nawet czasem rezonansu magnetycznego serca.
Mhm.
Czyli ten a, różny jak gdyby a, panel całych badań, które mogę wdrożyć u pacjenta post-COVID, jest bardzo ważny, zarówno żeby potwierdzić powikłania zakrzepowo-zatorowe, albo żeby je wykluczyć, powiedzieć nie, to nie jest jednak powikłanie zakrzepowo-zatorowe, to jest choroba płuc, to jest choroba mięśnia sercowego, w związku z tym jest to rzeczywiście bardzo skomplikowana sprawa i my specjaliści od pewnego czasu no, apelujemy, zwłaszcza do rządzących, którzy nic z tą wiedzą nie robią, żeby w Polsce jednak powstawał system jakichś poradni covidowych, czyli miejsca, gdzie specjaliści będą w stanie zaproponować całościową taką, nazwijmy to, holistyczną diagnostykę pacjenta z podejrzeniem zespołów post-COVID.
Mhm. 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 Mhm.
Tam musi być pulmonolog, tam musi być angiolog, tam musi być kardiolog, tam musi być czasami neurolog, psychiatra, laryngolog. To są bardzo skomplikowane przypadki. To wszystko mogą być twarze zakrzepicy żylnej czy choroby zakrzepowo-zatorowej i na to musimy zwrócić uwagę.
Mhm. Mhm.
Ale najczęściej, podsumowując, tak jak pani mówi, to jest zakrzepica żył głębokich w kończynach, czyli zwróćmy uwagę na to, czy nie pojawiły się nowe przebarwienia, nowe żylaki, czy nie mamy uczucia ciężkości w naszych nogach, czy nie mamy delikatnych obrzęków, zwłaszcza takich obrzęków niesymetrycznych, związanych z jedną kończyną, a nie dwoma kończynami.
Mhm. Mhm.
To wszystko mogą być cechy zakrzepicy.
Dziękuję bardzo. Pan profesor doskonale odpowiada na pytania. Ja muszę powiedzieć, że dziennikarze bardzo profesora lubią właśnie za konkrety i bardzo takie w punkt uderzenie, jeśli chodzi o problemy.
Kluczowym zagadnieniem, mam wrażenie, w trakcie pandemii, kiedy, znaczy wciąż mamy jeszcze pandemię, tak, ale w tej chwili mamy takie wyciszenie trochę dzięki szczepieniom, trochę może dzięki pogodzie także, ale wtedy, kiedy tych chorych w szpitalach było bardzo dużo, cały świat naukowy zastanawiał się, jak leczyć. Mam wrażenie, że trochę też na oślep, no bo to była nowa choroba. I powstał jednak pewien konsensus, co robić wtedy, kiedy pacjent jest, ma COVID, tak, na różnych etapach. I gdyby pan profesor mógł tak bardzo krótko i przedstawić właśnie te główne takie wytyczne, co robić z pacjentem, który ma dodatni wynik testu, bo jednak pandemia się nie skończyła, warto wiedzieć, co w takiej sytuacji robić.
Ja może nieco inaczej odpowiem na pytanie pani redaktor, bo pani redaktor mnie pyta o wytyczne.
Mm.
Te wytyczne każdy może sobie znaleźć, o nich też państwo pewnie rozmawialiście.
Mhm.
Myślę, że ciekawsze by było dla naszych słuchaczy, gdybym odpowiedział na to pytanie w ten sposób, że tak jak pani doskonale naszkicowała, co się działo od początku pandemii, to myślę, że z dzisiejszej perspektywy półtora roku, no można już powiedzieć, jak te wytyczne się zmieniały, ponieważ my bardzo wcześnie wiedzieliśmy, że powikłania zakrzepowo-zatorowe są takim bardzo ważnym elementem zakażenia SARS CoV dwa i choroby COVID dziewiętnaście, to na samym początku już była mowa o tym, że trzeba zastosować jakieś leki.
Mm. Mhm.
Ja pamiętam, że były te dyskusje, czy to mają być leki przeciwpłytkowe, czy przeciwkrzepliwe. To od razu powiedzmy sobie, że dzisiaj wiemy, że to jednak mają być leki przeciwkrzepliwe, bo chodzi o powikłania zakrzepowo-zatorowe.
Mhm. A jaka jest różnica?
No leki przeciwpłytkowe to na przykład kwas acetylosalicylowy, czyli popularna aspiryna, to takie leki jak klopidogrel, ticagrelor, prasugrel.
Mhm.
Niektóre z nich mają pewne pleiotropowe działania, ale to są mimo wszystko działania głównie na płytki krwi, a my nie mówimy o patologii, która związana jest z płytkami krwi, ale z układem krzepnięcia, czyli raczej leki przeciwkrzepliwe. To jak już wiedzieliśmy, że leki przeciwkrzepliwe, to była cała debata, co w takim razie tym chorym podawać. Czy heparynę tradycyjną we wlewie, czy może heparyny drobnocząsteczkowe w zastrzykach, czy może, uwaga, i to był taki przełom trochę w naszym myśleniu, jednak pójść w kierunku doustnych leków, nowoczesnych doustnych leków przeciwkrzepliwych, czyli takich, które nie wymagają monitorowania I N R. No ja znowu powiem, że jak gdyby od początku wszystko poszło w kierunku doustnych leków. Co ciekawe, na początku to było niezwiązane z wiedzą patofizjologiczną, ale z pewnym nawet bezpieczeństwem i pacjentów, i uwaga, personelu ochrony zdrowia. Mówiono tak, no lepiej, żeby pacjent łykał tabletki, niż pielęgniarka ma do niego podchodzić, podłączać pompę z heparyną.
Mhm.
Heparyna niefrakcjonowana w takim razie, no nie było to dobre leczenie, to w takim razie przejdźmy za zastrzyki, no ale zastrzyki to też nie jest może najlepsza forma leczenia, nie zawsze one są potrzebne, niektóre doustne leki przeciwkrzepliwe nie wymagają początkowego podawania heparyny drobnocząsteczkowej i w końcu doszliśmy do nowych doustnych leków przeciwkrzepliwych. Ale uwaga, nawet tutaj eksperci a mieli wątpliwości, którą grupę nowych doustnych leków przeciwkrzepliwych częściej stosować.
Mhm.
A mamy de facto dwie takie grupy, tak zwane gatrany, czyli leki, które działają na czynnik drugi, czyli coś, co jest farmakologicznym odpowiednikiem heparyny, oraz ksabany.
Mhm.
Ksabany to leki działające na czynnik dziesięć A, czyli aktywowany czynnik dziesiąty. No i dzisiaj chyba ta szala przechyla się w kierunku ksabanów, czyli tych doustnych leków działających na czynnik dziesięć A i znowu można by się spytać, dlaczego. Ja rozumiem, że nasi słuchacze to osoby niekoniecznie z profilem medycznym, więc ja tak bardzo ogólnie, w dużym uproszczeniu, za to uproszczenie przepraszam moich kolegów medyków, którzy nas będą słuchać, ale w dużym uproszczeniu można powiedzieć tak.
Niekoniecznie związane z medycyną. Tak. Mhm.
Jest sobie taki czynnik dziesiąty, który odpowiada za kaskadę krzepnięcia, za tworzenie no właśnie zakrzepów. Aktywowany czynnik dziesiąty, czyli czynnik dziesięć A, jest obiektem naszego działania przy pomocy leków ksabanów. I uwaga, jest również hipoteza, która mówi, że ten czynnik dziesięć A, nie dosyć, że jest czynnikiem układu krzepnięcia, to również, uwaga, może być enzymem proteolitycznym dla białka kolca wirusa.
Mhm.
Czyli być może jest tak, że ten słynny kolec wirusa, którym on wnika do komórki gospodarza i zakaża ją, tak zwane białko S P, w wielu modelach jest pokazane, że czynnik dziesięć A tnie ten białko wirusa S P na S P jeden i S P dwa, czyli jest enzymem proteolitycznym, czyli takim rozdzielającym ten kolec S P na S P jeden, S P dwa i summa summarum ten wirus łatwiej wnika do komórki.
Mhm. Mhm. Mhm.
Stąd pojawiła się koncepcja, że być może podawanie powszechne leków działających na czynnik dziesięć A to jest nie tylko leczenie przeciwkrzepliwe, ale być może leczenie, które nieco zmniejsza zakażanie następnych komórek, czyli być może łagodzi sam przebieg choroby.
Zgorzenie. Mhm.
Ja mówię o pewnej hipotezie badawczej, ona do dzisiaj nie została jednoznacznie potwierdzona, ale ona stanowi przesłankę, dla której na świecie to właśnie ksabany, różne ksabany, wszystkie leki, których nazwa się kończy na ksaban, a mamy takich leków w tej chwili trzy zarejestrowane w Polsce, to te ksabany najczęściej dzisiaj uczestniczą w wielkich randomizowanych badaniach klinicznych, gdzie podaje się te ksabany chorym z COVID dziewiętnaście.
Tak. Mhm. Mhm.
My wyników wszystkich tych badań jeszcze nie znamy, część z nich toczy się w Stanach Zjednoczonych, no ale wiele wskazuje na to, że być może są przesłanki do tego, żeby mówić, że ksabany zmniejszają jak gdyby ciężkość choroby, a nie tylko zmniejszają ryzyko powikłań zakrzepowo-zatorowych, właśnie przez to, że być może nieco ingerują w mechanizm wnikania wirusa do komórek docelowych.
Mhm. A panie profesorze, y, chciałabym przejść jeszcze ta, do, do kwestii takiej związanej z, nie tylko z, z samym COVID dziewiętnaście, ale z wpływem pandemii na sytuację pacjentów z, układa, z chorobami układu krążenia.
Bo zakrzepica to jest no, niestety dość powszechna choroba. Jak pandemia wpłynęła na ich sytuację obecnie i co by pan radził tym pacjentom, którzy kiedyś tam mieli zdiagnozowaną chorobę żylną? Czy należałoby, żeby jakieś specjalne wskazówki dla nich przygotować, dla tych pacjentów?
Ja myślę, że pani redaktor porusza bardzo ważny problem. To jest problem, który zauważamy w środowisku medycznym, że niestety taki rok paraliżu ochrony zdrowia, bo tak to trzeba nazwać, paraliż ochrony zdrowia i tej katastrofy, która wydarzyła się w ochronie zdrowia w Polsce.
Mhm.
Jak pamiętamy, Polska jest krajem, który najgorzej poradził sobie z pandemią w całej Europie. To wszystkie statystyki Eurostatu wskazują, że mamy najwięcej tych nadliczbowych zgonów, jak porównujemy się z każdym innym krajem europejskim, czyli zawiedliśmy na każdej linii, nasz system był najgorszy, rządzący najgorzej radzili sobie z pandemią.
Niestety. Mhm. Mhm.
To zobaczmy w takim razie, że pewnie dodatkowo ta medycyna oparta na telemedycynie nie sprzyjała zarówno diagnostyce nowych przypadków zakrzepicy, no trudno zdiagnozować zakrzepicę przez telefon, w związku z tym to jest bardzo istotny problem.
Mhm. Tak. Tak.
Po drugie, sam fakt, że te osoby chore pozostawały w domu, miały małą aktywność, nie ruszały się. My mamy pierwsze dane pokazujące, że na przykład my, Polacy, przybyło nam co najmniej kilka kilogramów przez okres pandemii, przez pozostawanie w domu, przez zamknięcie siłowni, obiektów sportowych, przez mniejszą aktywność fizyczną.
Mhm.
W związku z tym to są wszystko czynniki ryzyka zakrzepicy. To jest pierwsza część odpowiedzi na pani pytanie. Natomiast druga część, czy możemy coś w takim razie teraz zrobić? Ja myślę, że w takim momencie, jak jesteśmy, a odpukać na razie jesteśmy w tym dołku liczby zakażeń, mamy jednak otwartą już ochronę zdrowia i to jest doskonały moment, żeby, jak to mówimy w języku anglosaskim, zrobić taki check-up. Jeżeli kogoś cokolwiek niepokoi, to jest teraz dobry moment, żeby udać się do specjalisty, do lekarza rodzinnego, żeby zweryfikować swoje leczenie, zwłaszcza po tym okresie, kiedy nie mieliśmy personalnego kontaktu z lekarzem, sprawdzić właśnie, czy nie mamy czasem jakichś objawów zakrzepicy, żylnej choroby zakrzepowo-zatorowej, porozmawiać z lekarzem na ten temat i jak gdyby trzymać rękę na pulsie.
Tak.
Bardzo dziękuję, że pani redaktor ten temat podniosła, bo to jest pewnie w chwili obecnej najważniejsze.
No, mówimy też tutaj w, tego, w tym kontekście nie tylko o zakrzepicy, ale w ogóle o rozmaitych problemach zdrowotnych i jak rozumiem, dobrym, dobrą, dobrym pomysłem byłoby wybranie się po prostu do lekarza P O Z-u na taki check-up. Czy pan profesor jest za takim pomysłem?
Jestem za takim pomysłem. No, wiemy, że był taki pomysł, żeby na przykład przeprowadzić program profilaktyki czterdzieści plus, ale z dzisiejszych doniesień medialnych, a rozmawiamy z panią redaktor dwudziestego szóstego lipca, wiemy, że program wprowadzono.
Tak. Tak.
Nadal P O Z-y nie mają podpisanych umów na ten program, nadal nie wiadomo, kto ma to robić, nadal nie wiadomo, jak to ma być rozliczane, a co już najgorsze jest olbrzymią klapą programu czterdzieści plus, to fakt, że każdy dostaje te wyniki i nie wie, co z nimi dalej robić, ponieważ nie określono dalszej ścieżki, co ten pacjent z tymi wynikami ma robić. Także rzeczywiście znakomicie pani diagnozuje problemy ochrony zdrowia i te olbrzymie błędy, które popełniamy.
Dla... Na pewno jednak, panie profesorze, niezależnie od tego programu czterdzieści plus jest sytuacja taka, że P O Z ma tak czy inaczej w swoich obowiązkach profilaktykę zdrowotną i leczenie, także nawet bez programu czterdzieści plus można spróbować wybrać się do lekarza P O Z u i porozmawiać z nim na temat swoich dolegliwości albo swojego stanu zdrowia, jeśli dolegliwości nawet nie e, e, odczuwamy. Panie profesorze, kończymy już.
I do tego będziemy serdecznie zachęcać wszystkich.
Tak.
Rzeczywiście to też bardzo ważne.
E, Panie profesorze, już na sam koniec chciałabym tylko jeszcze raz przypomnieć, żeby pan profesor przypomniał naszym odbiorcom, na co powinniśmy zwrócić uwagę, jeśli przeszliśmy COVID dziewiętnaście, nawet jeśli to było kilka miesięcy temu, co nas powinno zaniepokoić w szczególny sposób i gdzie wtedy się udać? Już króciutko.
Krótko się nie da, bo pewnie trzeba by podzielić tych pacjentów na tych, którzy byli hospitalizowani.
Tak.
Oni mają łatwiej, bo powinni to mieć napisane na karcie wypisowej, co mają zrobić, kiedy oznaczyć sobie dedimery, kiedy udać się na konsultację.
Mhm.
Gorzej pewnie z tą drugą grupą, o którą pani pyta, czyli pacjentów skąpoobjawowych, bezobjawowych, tych, którzy przechodzili COVID w domu. To są pacjenci, którzy, jeszcze raz powtórzmy, w publicznym systemie ochrony zdrowia nie ma dla nich miejsca i nie ma dla nich ścieżki diagnostycznej, nikt takiej nie określi.
Mhm.
Natomiast prywatna ochrona zdrowia, to widzimy na każdym kroku, ma specjalne nawet pakiety przygotowane, gdzie stara się zrobić taki check-up tych pacjentów.
Mhm. Mhm.
Z reguły robimy to po czterech, pięciu tygodniach od przebycia COVID dziewiętnaście, czyli w tym momencie, kiedy pojawiają się zespoły post-COVID. Z reguły w takim check-upie jest konsultacja z pulmonologiem i kardiologiem, wykonanie różnych badań laboratoryjnych, badań obrazowych. Wśród tych badań laboratoryjnych na przykład znajdują się dedimery i znowu wracamy do tematu naszej rozmowy, bowiem śledzimy bardzo te powikłania zakrzepowo-zatorowe. Część pacjentów będzie wymagała takiej profilaktyki powikłań zakrzepowo-zatorowych, czy nawet dalszego leczenia.
Mhm.
Wszystko po to, żeby zmniejszyć ryzyko żylnej choroby zakrzepowo-zatorowej, żeby poprawić funkcję śródbłonka, żeby odbudować glikokaliks, czyli taką warstewkę ochronną na powierzchni śródbłonka. I po to mamy bardzo dobre, nowoczesne leki, również leki refundowane w Polsce. Mówię tutaj o nowoczesnych lekach przeciwkrzepliwych, nie wymagających monitorowania I N R.
Mhm.
Bardzo dziękuję, panie profesorze, dziękuję również państwu. Zapraszam na trzeci webcast, który się odbędzie w sierpniu. Naszym gościem był pan profesor Krzysztof J. Filipiak z Warszawskiego Uniwersytetu Medycznego, kardiolog, hipertensjolog, specjalista chorób wewnętrznych oraz farmakolog kliniczny. Partnerem merytorycznym tego webcastu była firma Pfizer. Zdrowia życzę i dobrych relacji ze swoim lekarzem. Dziękuję bardzo. Ja się nazywam Justyna Wojteczek i zapraszam ponownie w sierpniu.
Dziękuję pani redaktor za znakomity wywiad.
Dziękuję.
Dziękuję.
Do widzenia.